Może zanim ja tutaj jeszcze Wam powiem, o, pokażę tę modlitwę franciszkańska, koronka Matki Bożej, która podyktowała dla młodzieńca, który był w zakonie. Wstrzymajcie strony, przeczytajcie. Nie smuć się tym, że nie możesz mi wień-, wić wieńca z kwiatów, ja cię nauczę sposobu doskonalszego, jaki wić możesz wieniec, w jaki wić możesz wieniec, wieńce od róż daleko wspanialsze. Co dzień odmawiał siedem razy Ojcze Nasz i dziesięć Zdrowaś Maryjo. Czyli to będzie siedemdziesiąt, prawda? A później się jeszcze dodaje siedemdziesiąt, później się dodaje jeszcze dwie Zdrowaś Maryjo. Czyli siedemdziesiąt dwa Zdrowaś Maryjo wtedy. To jest koronka. I zobaczcie, tutaj papież Leon dziesiąty nadał za każdorazowe jej odmówienie odpust zupełny, ale papież święty ojciec, ojciec święty Pius dziesiąty, piętnastego września tysiąc dziewięćset piątego roku odpustów przywiązanych do rzeczonej koronką wszystkim wiernym udzielił. I teraz tak, jak się odmawia pozdrowienia anielskie, czyli Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. I po słowie Jezus się odmawia, któregoś Ty, Panno Niepokalana, z radością z Ducha Świętego poczęła. I tutaj następne są zawołania, któregoś Panno Niepokalana. I zobaczcie teraz tak już na zakończenie, później po modlitwie. Po siedmiu dziesiątkach według starego zwyczaju dodaje się jeszcze dwie Zdrowaś Mario, także razem jest siedemdziesiąt dwa, ich siedemdziesiąt dwa, na pamiątkę siedemdziesiąt dwa lat życia Najświętszej Marii Panny na ziemi. Czyli Matka Najświętsza, Niepokalana zawsze dziewica, żyła siedemdziesiąt dwa lata. Dla dostąpienia odpustu również należy dodać jedno Ojcze Nasz, jedna Zdrowaś Maryjo na intencję Ojca Świętego. Tu jest koroneczka na cześć Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Mary, Marii Panny i też jest obdarowana odpustem trzysta dni, Pius dziewiąty, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. Warunki zwykłe. Raz na miesiąc odpust. I teraz jeszcze Wam coś powiem. Porwać tłumy. My tłumów nie porwiemy, bo ja dostałam taki komentarz od pana doktora Sendeckiego. Tłumów, ja tłumów też nie porwę. Słuchajcie, są, ludzie są zbyt zepsuci, zaczarowani, oczarowani światem, mają jeszcze ciepłą wodę w kranie, mają wszystko praktycznie, mają bardzo dużo dóbr doczesnych, więc taki ktoś, kto ma dobra doczesne, to jak za przeproszeniem się mówi, ma Pana Boga, no, aż nie będę mówić, także z tyłu, za sobą, więc musiałby wszystko stracić, zwynędznieć, zbiednieć, w garnku pusto, pracy nie mieć, ubrania porwane, praktycznie mydła nawet nie mógł sobie by kupić do, do umycia się, po prostu stracić wiele, wiele, a prawie wszystko, to może wtedy by się nawrócili. Słuchajcie, chyba tylko bieda i nędza nawrócić może. Ja już nie widzę innego tutaj ratunku dla ludzkości. I nikt ich raczej tutaj nie wygląda, żeby ich porwał.